Witajcie kochani konsekrowani, drodzy księża. Dzisiaj kolejne zaproszenie do modlitwy. Chciałabym przypomnieć, że skorzystać możemy z tego wprowadzenia w sposób bardzo prosty, oglądając całe i potem robiąc po prostu sobie medytację w jakimś dowolnym momencie. Ale ostatnio usłyszałam też o innym sposobie osoby, która ma mniej możliwości takiego czasu spokojnego, 40 minut. Ona po prostu włącza sobie to wprowadzenie i tam, gdzie kończy się dany punkt, zatrzymuje i rozważa. I w ten sposób przechodzi przez całe wprowadzenie. Dzisiaj poprowadzi nas fragment z Ewangelii według świętego Łukasza, fragment niełatwy. Posłuchajcie. Biada tobie, Korozain, biada tobie, Betsaido, bo gdyby w Tyrze i Sydonie działy się cuda, które u was się dokonały, już dawno by się nawróciły, siedząc w worze pokutnym i w popiele. To też Tyrowi i Sydonowi lżej będzie na sądzie, aniżeli wam. A ty, Kafarnaum, czy aż do nieba masz być wyniesione, aż do otchłani zejdziesz? Kto was słucha, mnie słucha, a kto wami gardzi, mną gardzi. Lecz kto mną gardzi, gardzi tym, który mnie posłał. Po znaku krzyża zachęcam, byśmy w obrazie wstępnym zobaczyli Jezusa, który posyła 72 do różnych miast i miasteczek. To jest ten moment, kiedy Pan wybrał 72, posyła ich do różnych miejscowości, aby go wyprzedzili, aby uzdrawiali, aby głosili dobrą nowinę. Wyobraźmy sobie w tym pierwszym momencie właśnie tę scenę. Naprawdę duży tłum osób, które w imię Jezusa chcą wyruszyć. I Pan, który posyła do miast i miasteczek. I jako owoc tej modlitwy, tej medytacji, rozważania, prośmy Pana, abyśmy zawsze Go przyjmowali. Jego Słowo, ale byśmy także umieli rozpoznawać posłańców Bożych, których On do nas posyła. I pierwszy punkt rozważania możemy zatytułować Biada, Jezus cierpiący. Zapraszam, aby w pierwszej części tej medytacji, rozważania zatrzymać się przy Jezusie, który cierpi. Przy Jezusie, który woła biada, ponieważ wie dobrze, co znaczy odrzucić Boga.
Popatrzmy na Jezusa, który woła biada do miast, które odrzucają Królestwo Boże. Jezus cierpiący, który zna konsekwencje, kiedy stworzenie odrzuca swojego Stwórcę, kiedy jest pomieszany kompletnie porządek, kiedy stworzenie sprzeciwia się Bogu. Bądźmy przy Jezusie cierpiącym, zachęcam, byśmy być może spędzili ten czas w ciszy z Nim i pozwólmy Mu pokazać te miejsca, w których to my jesteśmy powodem Jego cierpienia. Te miejsca, w których to my jesteśmy tymi, którzy odrzucają Jego naukę, Jego miłość. Te miejsca, nad którymi Jezus woła w naszym życiu biada, opamiętaj się, nawróć się. A być może ktoś nie będzie prowadzony w tym kierunku, to można popatrzeć też na naszych bliskich, na świat cały i trwając przy Jezusie cierpiącym, prosić o tę łaskę serc, które stają się coraz bardziej otwarte, o tę łaskę dla serc kamiennych, aby odpuszczały, aby ten kamień był przez Słowo Boże pomalutku, pomalutku odłupywany, aby serca stawały się sercami z ciała. W tym pierwszym punkcie bądźmy z Jezusem, który woła o nawrócenie, który woła o przyjęcie Go. W drugim punkcie, który zatytułowałam Cuda, które u Was się dokonały, zachęcam, aby zatrzymać się nad cudami w Twoim życiu. Bardzo spokojnie, też w wyobraźni można usiąść obok Pana Jezusa albo usiąść naprzeciwko Niego i zacząć wspominać cuda, które dokonały się w Twoim życiu, w moim życiu. Być może ktoś z Was będzie miał wielki trud, aby przypomnieć sobie takie znaczące, takie cudowne interwencje Boże. Więc te osoby zachęcam, poproś Ducha Świętego, przypomnij mi. Poproś Ducha Świętego, poprowadź mnie, otwórz mi oczy. W życiu każdego z nas jest tak dużo działania Bożego. Więc w tym drugim punkcie chciejmy zatrzymać się nad cudami, które Pan uczynił w naszym życiu. Zatrzymać się tak dogłębnie, bez pośpiechu. I zapraszam, aby dziękować za każdy z tych cudów. Zapraszam do tego, aby to te właśnie cuda, interwencje Boże, Jego obecność, Jego zainteresowanie moim życiem, aby to stawało się mocą naszych serc, naszych konsekrowanych serc. Rozważajmy bardzo konkretnie i trwajmy. Święty Ignacy mówi, aby trwać i trwajmy w tym, co będziemy odkrywali. W tej wdzięczności. Niech nasze serce przemienia się poprzez wdzięczność. I trzeci punkt zatytułowałam Kto was słucha, mnie słucha.
Siedząc tak obok Pana Jezusa, zachęcam, byśmy przypomnieli sobie jakąś rozmowę z dnia dzisiejszego albo z wczorajszego. Taką, którą nie spodziewałbym się, że będę rozważać. Po prostu była. Przypomnij sobie, jak wyglądała ta rozmowa z Twojej strony. Jezus mówi, kto was słucha, mnie słucha. I patrząc na tę rozmowę, możemy zadać sobie pytanie, czy to był ten moment, że osoba, która mnie słuchała, mogła usłyszeć Jezusa? Jak ja mówię, co mówię, po co mówię i też ile mówię. Trwajmy w zasłuchaniu i też w rozmowie z Jezusem, w prośbie do Jezusa. Pomóż mi mieć taką mowę, która będzie wzięta z tego fragmentu. Kto was słucha, mnie słucha. Pomóż mi mieć taką mowę, aby można było usłyszeć Ciebie, Boże, w tym, co ja mówię. I w rozmowie końcowej prośmy też Pana o tę łaskę bycia przy Nim zawsze blisko, zawsze, w każdej sytuacji i w tej, w której się muszę nawrócić i przyznać do błędu, i w tej, w której muszę się przyjrzeć swojej mowie, i w tej, w której widzę wielkie dzieła Boża, zawsze, zawsze blisko Jezusa. I pomódlmy się razem teraz o dobrą modlitwę, ale także we wszystkich Waszych sprawach. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko Słowa, módl się za nami. Bardzo gorąco Was pozdrawiamy, otaczamy modlitwą. Dzisiaj mamy w Łodzi o godzinie 19 uwielbieniową łódź ratunkową, więc jeśli macie taką możliwość, powiadamiajcie swoich młodych, mogą przyjechać do nas do sanktuarium imienia Pana Jezusa, ale będzie też oczywiście transmisja, więc zapraszamy serdecznie i zapraszam jeszcze teraz do modlitwy pieśnią. W Tobie mogę żyć na nowo. Do zobaczenia.